Oraz katolickich i w seminariach.
And Catholic churches and seminaries.
One of the fastest growing yogas in the West today is Tantra, seductively offered as an exotic means for enhancing one's sexual experiences.
Najszybciej podbija Zachód joga zwana tantrą, podstępnie przedstawiana jako egzotyczny sposób na wzmocnienie przeżyć erotycznych.
Like all yoga, it is designed to provoke possession by Hindu spirits in order to break the chain of reincarnation.
Jak wszystkie techniki jogi, ma ona prowadzić do opętania przez demony w celu przerwania łańcucha reinkarnacji.
In Tantra, advanced disciples indulge in the most degenerate behavior, from human sacrifices to sexual perversion and sorcery.
W tantrze zaawansowani adepci pozwalają sobie na najbardziej zwyrodniałe zachowania, począwszy od składania ofiar z ludzi, po seksualne perwersje i czarnoksięstwo.
Tantra Yoga is the extreme expression of Hinduism.
Joga tantryczna to najwyższy wyraz hinduizmu.
If you will, it's the black and so-called white magic, in which the Shakti, the Kundalini force, is aroused, the psychic powers that accompany it are in full bloom, and the individual, depending on his personal preference, can channel this force either into the black magic, which includes rites of meditating upon severed heads, human heads in India, and eating bits of flesh and the unconsumed parts of uh, the cremation rites and other practices, horrifying practices.
Można powiedzieć, że to czarna i tak zwana biała magia, w której budzi się ssakti. Moc kundalini, psychiczne siły, które jej towarzyszą, nabierają pełnej mocy, a człowiek, zależnie od swoich osobistych preferencji, może je przekształcić albo w czarną magię, która obejmuje rytuały medytacyjne nad odciętymi głowami, ludzkimi głowami, spożywanie fragmentów ciała pozostałych po kremacji i innych przerażających praktykach. Albo można je spożytkować na tak zwaną białą magię, w której wykorzystuje się tę moc do uzdrawiania, dla dobra ludzkości.
Or they can take it into what they call the white magic part of it, in which they are using this power, this force, for healing, for the benefit of mankind, if you will.
Jednak Anton LaVey, papież pierwszego kościoła satanistycznego, określił to jasno.
Yet Anton LaVey, the Pope of the First Church of Satan, has said it very explicitly. He said that to believe there's any such thing as white magic is a mythology.
Powiedział, że wiara w coś takiego jak biała magia to mitologia, że biała magia nie istnieje.
There is no such thing as white magic. All of it has its source in occult psychic power, and it has nothing whatever to do with, with God.
Wszystko to ma swoje źródła w okultyzmie i nie ma zupełnie nic wspólnego z Bogiem.
Toby is a yoga teacher at the Scandinavian Yoga and Meditation School in Aarhus, Denmark, which promotes Tantra yoga.
Toby jest nauczycielem jogi w skandynawskiej szkole jogi i medytacji w Aarhus w Danii, która propaguje jogę tantryczną.
Tantra means to free the mind through expanding the awareness.
Tantra oznacza uwolnienie umysłu poprzez rozszerzenie świadomości.
That means to be able to meet more and more of the reality in everyday life.
Oznacza to, że potrafimy coraz lepiej radzić sobie z rzeczywistością w codziennym życiu.
In India, meditation is designed to separate the practitioner from his surroundings.
W Indiach medytacja stanowi sposób odseparowania człowieka od jego otoczenia.
How does this differ from the biblical way to cope with our present stresses and problems?
Jak to się różni od biblijnych metod radzenia sobie z aktualnymi problemami i stresami?
First of all, you can't escape from your surroundings by going within and fantasizing, imagining that you have control, that you have escaped.
Przede wszystkim nie da się odciąć od otoczenia poprzez zagłębienie się w sobie i wyobrażenia, że ma się kontrolę, że się uciekło.
The surroundings are still there. The problems are still there.
Otoczenie nadal istnieje, problemy nadal istnieją.
There's a difference between meditation, in as we've known it in the West, which has always meant contemplation.
Medytacja, którą znamy na Zachodzie, a która zawsze oznaczała kontemplację, to coś całkiem innego.
For example, Psalm one says, in his law, God's word, doth he meditate day and night.
Na przykład w Psalmie pierwszym czytamy: nad jego prawem rozmyśla dniem i nocą.
Psalm one nineteen, he talks about meditating upon his statutes, his precepts, his laws.
W Psalmie sto dziewiętnastym jest mowa o medytacji nad Bożymi ustawami, postanowieniami i prawami.
But in the East, meditation has the opposite meaning.
Na wschodzie medytacja ma znaczenie odwrotne.
It means you tune it out. You don't contemplate, but you get into a, an altered state of consciousness.
Oznacza, że człowiek się wyłącza, nie kontempluje, nie wchodzi w inny stan świadomości.
Uh, you may focus on a flickering flame or the tip of your nose or the third eye in the middle of your forehead or whatever, but the whole idea is to tune out, to, to release yourself from conscious thought and from time, space, and the elements and everything around you, and to get into a, an, another state, because they believe that we create reality with our minds, and so if you can just blank it out, it doesn't work.
Można się koncentrować na drżącym płomieniu, na czubku własnego nosa czy trzecim oku na środku czoła, ale cała idea polega na wyłączeniu się, na uwolnieniu się od świadomych myśli, od czasu i miejsca, wszystkiego, co nas otacza, i wejściu w inny stan. Ponieważ Hindusi wierzą, że tworzą rzeczywistość własnym umysłem, więc można ją po prostu wyłączyć.
It doesn't go away.
To nie działa.
We don't create reality with our minds.
To nie jest prawdą. Nie tworzymy rzeczywistości za pomocą umysłu.
Uh, I didn't create the atom, for example, uh, the, the stars, the distant galaxies.
Ja nie stworzyłem na przykład atomu, gwiazd, odległych galaktyk.
There's a whole universe within the atom that our scientists haven't even discovered.
W samym atomie jest cały wszechświat, którego naukowcy jeszcze nawet nie zbadali.
And to suggest that my mind has created my reality, uh, I mean, pardon me, it's ludicrous.
Sugestia, że mój umysł stworzył rzeczywistość, jest po prostu śmieszna.
What are some of the mental and spiritual dangers of Eastern meditation?
Jakie psychiczne i duchowe zagrożenia tkwią we wschodniej medytacji?
Well, one of the most obvious is disillusionment. I mean, when you find out you can't manipulate reality with your mind, and you've been told you could.
Jednym z najoczywistszych jest rozczarowanie, gdy się odkryje, że mimo tego, co nam mówiono, nie da się manipulować rzeczywistością.
Um, you even have lawsuits, uh, some horrendous cases.
Dochodzi nawet do procesów sądowych.
Uh, for example, uh, someone who got into LifeSpring and uh, thought that they could manipulate reality with their mind.
To okropne sprawy. Na przykład ktoś przyłączył się do źródła życia, bo myślał, że nauczy się manipulować rzeczywistością za pomocą myśli.
I remember one case uh, of a woman who thought she could turn a red light to green, <laughs> you know, with her mind.
Pamiętam przypadek kobiety, która sądziła, że siłą umysłu potrafi zmienić czerwone światło na zielone.
And she drove through a red light and had a wreck.
Przejechała więc na czerwonym i miała wypadek.
Uh, well, she sued, and I think she got eight hundred thousand damages or something like that.
Oddała sprawę do sądu i otrzymała osiemset tysięcy dolarów odszkodowania.
But there can be a horrible disillusionment.
Można przeżyć ogromne rozczarowanie.
And, um, uh, but the spiritual side of it is, is even worse.
Jednak kwestie duchowe są jeszcze gorsze.
For example, W.
Na przykład W.
Brew Joy, who was a medical doctor who got involved in Eastern mysticism, became a guru.
Brew Joy, który był lekarzem medycyny, zaangażował się we wschodni mistycyzm i został guru.
Um, he says, not one person knows what psychic power is.
Twierdzi on, nikt nie wie, czym są siły psychiczne.
And of course, that's what you develop in your state of consciousness.
Oczywiście te, które rozwija się w innych stanach świadomości.
Or all of its aspects, and no one has ever known, despite attempts over thousands of years to master this knowledge.
Ani wszystkie ich aspekty, które próbowano poznać od tysiącleci, by opanować tę wiedzę.
So you're playing with fire.
To jest igranie z ogniem.
That's what astonishes me, uh, that these people would do it.
Zaskakuje mnie, że ludzie to robią.
He says, tapping these energies is fire, and the consequences can be psychosis, aggravation of neuroses, acceleration of disease processes, and suicide.
Dalej pisze, wykorzystywanie tych mocy jest niebezpieczne, może doprowadzić do psychozy, pogłębienia neurozy, przyspieszenia procesów chorobowych lub do samobójstwa.
So here's a man who says, hey, uh, the water's full of piranhas, but if you dive in and swim fast enough, you might get to the other side, and if you do, you got some terrific powers waiting for you.
Ten człowiek mówi, w rzece roi się od piranii. Musicie płynąć naprawdę szybko, a jeśli dotrzecie na drugi brzeg, to czekają tam na was okropne moce.
Uh, there are horrible dangers, but the worst danger is spirit contact.
Istnieją różne poważne zagrożenia, ale najgorszym jest kontakt duchowy.
And uh, that's what this whole thing is designed for, to make contact with the spirit world, to pick up spirit guides.
A o to właśnie w tym wszystkim chodzi, żeby skontaktować się ze światem duchów, znaleźć duchowych przewodników.
Uh, and I have talked with many people in yoga have made contact with spirit entities that have led them down a horrendous path of evil and destruction.
Rozmawiałem z wieloma ludźmi uprawiającymi jogę. Nawiązali oni kontakt z jednostkami duchowymi, które poprowadziły ich potworną ścieżką zła i destrukcji.
I remember uh, a friend of mine who was one of the leading um, uh, rebirthers.
Pamiętam mojego przyjaciela, który był wyznawcą metody rebirthingu.
It's another way it comes in.
To kolejna tendencja polegająca na cofaniu się w przeszłość, tak jak w psychoterapii, i ponownym przeżywaniu własnych narodzin.
Regress you back. Uh, it's in psychology and psychotherapy. Uh, and they regress you back and you relive this birthing process, and he became a Christian, and he said that after uh, his observation of this whole New Age scene out there, he became convinced that these techniques were specifically designed to break open doors and knock down barriers that God has placed within us to prevent a demonic invasion.
On został chrześcijaninem i stwierdził, iż obserwując cały ruch New Age, przekonał się, że te techniki mają na celu wyważenie drzwi i przełamanie barier, w które wyposażył nas Bóg, by chronić nas przed inwazją demonów. A o to właśnie chodzi w całym pogańskim świecie.
And of course, that's what the whole pagan world is about.
One of the reasons the Judeo-Christian Bible warns against involvement with the occult, such as tantric yoga and meditation, is because it is said to open one up to spiritual deception by demonic powers, whose very purpose is to lead people away from knowing the true God.
Jednym z powodów, dla których judeo-chrześcijańska Biblia ostrzega przed okultystycznymi praktykami, takimi jak joga tantryczna czy medytacja, jest fakt, że narażają one nas na duchowe oszustwo dokonywane przez demoniczne siły, których celem jest odwieść ludzi od poznania prawdziwego Boga.
Tragically, many Christians, after naively practicing these techniques, have felt compelled to alter or reject their beliefs.
To tragedia, ale wielu chrześcijan, którzy naiwnie oddali się tym praktykom, czuło potem przymus, by zmienić lub odrzucić swoją wiarę.
A common byproduct of meditation is the replacement of God with oneself.
Typowym efektem ubocznym medytacji jest zamiana Boga na własne ja.
Maharishi Mahesh Yogi, originator of Transcendental Meditation, said that the purpose of his meditation is to be still and know that I, the practitioner, am God.
Maharishi Mahesh Yogi, twórca medytacji transcendentnej, powiedział, że celem jego medytacji jest osiągnięcie spokoju i świadomości, że ja, medytujący, jestem Bogiem.
After meditating, singer John Denver was quoted as saying, I can do anything.
Piosenkarz John Denver powiedział podobno po medytacji: mogę zrobić wszystko, niedługo zostanę Bogiem.
One of these days I will be God. Actress and best-selling author Shirley MacLaine claims that meditation helped her to realize that she was God.
Aktorka i pisarka Shirley MacLaine twierdzi, że medytacja pomogła jej zrozumieć, że jest Bogiem.
Although yoga is sold to the West through various gimmicks and techniques, its basic occultism remains the same.
Choć joga sprzedawana jest na Zachodzie poprzez różne sztuczki i techniki, okultystyczne podstawy pozostają takie same.
The hope of immortality is at its heart, and the dream of realizing one's own inherent divinity is its ultimate purpose.
U jej źródła leży nadzieja na nieśmiertelność, a jej ostatecznym celem jest uświadomienie sobie własnej wewnętrznej boskości. Stanie się Chrystusem, jak to nazywają jogini.
Becoming a Christ, they call it. Despite the claims that yoga is only physical and non-religious, it is the very essence of Hinduism spirituality.
Mimo zapewnień, że joga to tylko ćwiczenia fizyczne i nie ma nic wspólnego z religią, stanowi ona sedno hinduskiej duchowości.
That eventually leads to the realm of the spiritual, to meditation, where the person looks into himself to find the true self, and in finding the true self, he believes he's finding God.
W efekcie prowadzi do dziedziny duchowej, do medytacji, podczas której człowiek patrzy w siebie, by odnaleźć swoje prawdziwe ja, a odnajdując je, wierzy, że odnalazł Boga.
You know, the frightening thing to me now as I look back is I started having exper- the experience that I was God.
Teraz, gdy oglądam się w przeszłość, przeraża mnie, że zaczęłam czuć, iż jestem Bogiem. I jako Bóg mogłam kształtować całe swoje życie i swój wszechświat zgodnie z własnymi życzeniami.
And as God, I could completely structure my life and my universe exactly the way I wanted it.